O, witajcie, no siemanko, siemanko. A dzisiaj o temacie o gier, tak, o gier, czyli powstanie na lepszy film od twórców Minionów jak Ukraść Księżyc, czyli pamiętacie taką grę o Nintendo Switch, tak, powstaje też od pomysłu od Sonic, bo był Sonic, teraz pora na naszą ulubioną charakterika czerwonego, czyli Super Mario Bros. The Movie! Tak, to będzie najlepszy w kinie, to będzie najlepszy film od Sonika 2, czyli Mario Super Bros., czyli Super Mario Bros. The Movie, czyli film. Jest pierwszy zwiastun. Moja reakcja będzie bardzo fajnie, bo bardzo lubię Mario, nagrywałem Mario Kart i Mario. Nagrywałem Mario Kart na starym kanale, na moim 2019 nagrywałem Mario i bardzo mi się mógłby bardzo Mario jest największym Mario fanem, a to wasz ulubiony Mario. Napiszę w komentarzach Super Mario Bros. Napiszę w komentarzach, będzie pod tym odcinkiem. 10 komentarzy o Mario, to bo będziemy nagrywać teorię, to może powinno być w kinie o Mario, o grze o Mario. To będzie najlepszy film i oglądamy nowy zwiastun na moją reakcję, na nowy zwiastun o twórców Minionków, czyli Mario Super Bros. The Movie, czyli film. Zapraszam.
A oto Bowser, król ludu Kupa!
Otworzyć bramę!
Teraz! To ledwie przedsmak naszej potęgi. Poddajecie się?
<laughs> Nie szczególnie.
Nareszcie ją znalazłem i nikt mnie nie powstrzyma!
Matko, co to za miejsce?
Jak dotkniesz tego grzyba, to umrzesz! O, przepraszam, <laughs> ten akurat jest niegroźny. Chodź, Mario!
Grzybowe królestwo zostanie uratowane!
Super Mario Bros. Film. Wkrótce w kinach.
Pierwsza rzecz to, że znajdujesz właśnie, czyli boss, będziemy w tym filmie to było w grze Mario, czyli boss, wróg złoczyńca Mario, czyli Bowser, czyli wróg Mario, będzie walczyć z Mario w tym filmie i musiał ten film uratować księżniczkę Peach, tak, Peach, bo widzieliśmy na zwiastunie, że idzie do zamku księżniczki Peach, będzie ją ratował od Bowserem. Jest fajna scenka tym. Jeszcze nam znaczy Gumby, sojuszniki z Bowsera. To jest świetne. Bardzo świetne to jest. Patrzcie.
A oto Bowser, król ludu Kupa!
Kuba. Tak. To było w grze Mario Bros. Bardzo jest śmieszne, czyli ta pingwinki. Patrzcie. Pingwinki. O, jest jeden pingwin jest królem tego miasta. Bardzo fajne, bardzo śmieszne. Że będą pingwinki będą walczyć z Bowserem. I że już jesteś to też bardzo śmieszne. Będzie śmieszny ten film. To znaczy, że zwróci oczy. Ta gwiazdka, tak, to było, to Mario zbierał, to daje siły, Super Mario był. To rzucał ten, kulami ognistymi. I bardzo powiedział, że nikt go nie powstrzyma i mamy szczękę z Mario w Grzybowym Królestwie, czyli Księżniczki Peach. Bardzo fajne. Cieszę się, że będzie taki fajny zwiastun o Mario. I napiszę w komentarzu, czy bardzo lubicie Mario. I nagrał po tym temacie o Mario. Będzie po...